Kochani, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na wznowieniu, w zasadzie nie na premierce zdrapeczki Lotek, bo poprzednia wersja z flagą bodajże włoską skończyła swoją działalność, o ile dobrze pamiętam, szóstego października. No i dzisiaj już nastała jesień w Lotto. Ubrali tego słonika, liście spadły z drzew. Ciekawe, czy u mnie będą słonie. Słuchajcie, pewnie już wiecie, zdrapeczka jest taka kolorowa, jesienna, fajna. Jak tam z tymi stopniami wygranej, bo to jest chyba najważniejsze. To jest jedenaście stopni od złotówki do czterdziestu tysięcy. Ja nie szalałam, jak kupiłam piętnaście zdrapek, bo stwierdziłam, że i po co więcej. Yy, kupiłam zdrapeczki i wracałam z pracy, bo ja taki mam maraton w pracy w tym tygodniu i nie bardzo e, miałam czasu tutaj w Nowym Dworze w kolekturze kupować. Kupiłam w saloniku prasowym na Dworcu Centralnym w Warszawie. I co? Pani oczywiście chciała mi dać po kolei, ale powiedziałam, że żeby te zdrapki jakoś tam losowo się trafiły, więc czasami trafią się dwie po kolei, czasami co druga. Mi, mam tak od siedemdziesiątego drugiego numeru do sto dziewięćdziesiątego. Kochani, a więc zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Wkład w odcinek to piętnaście złotych. Zobaczymy, co się uda wydrapać. Zdrapeczka numer jeden w dzisiejszym drapingu, ale nie numer jeden, bo numer siedemdziesiąty drugi. Mam nadzieję, że widzicie. I patrzymy, co tam mamy. A, nie powiedziałam, oczywiście słoń nam daje wygraną. Dwa słoniki, podwojenie wygranej. A mamy krabika, mamy kozę, mamy królika, a nie, przepraszam, wiewiórę i owcę, więc pierwsza zdrapka, pustaczek. No nie ma co tam patrzeć, F. F z jakimś tam pewnie innym symbolem do Pustakowa, do Pustaklandii. Kolejna zdrapeczka, tym razem, kochani, numerek siedemdziesiąty czwarty. I patrzymy, słoniku, halo, halo, o, haha, jest słoń. Widzicie, zdrapeczka z numerem siedemdziesiątym czwartym jest słonik. I jest puchacz, pewnie będzie złocisz. I jest rybka i jest motyl, ale zdrapka jest wygrana. Trzymajcie kciuki, ile będzie. Złocisz, co? Wow. Haha. Wow, brawo. Piątka. Wow, wow.
M. Czekajcie, gdzie to M? Dobra. Jakie M? No. Zdrapko misiu. B, B, B. O, B, B, B. Zdrapka z numerkiem siedemdziesiątym czwartym dała mi piątaka. Brawo! Czyli już jedną trzecią mojego wkładu mam. osiemdziesiąty trzeci numerek. Patrzymy. Mówię, mnie maluchy lubią na premierach. A tak poza premierą to tam... Pamiętam, na premierze Uśmiechnij się trafiłam dyszkę. Jest koza, jest motyl, jest owca i jest puchacz. Zdrapka z numerem osiemdziesiątym trzecim. Przegrana. dziewięćdziesiąty trzeci numerek. Patrzymy, co tam da. Czy da coś ciekawego? Po kontrolnej, bo i po co? I po kontrolnej, ale jest ślimak, jest puchacz, jest motyl i jest wiewióra. No niestety, pustak. Trzeci pustak. Jedna wygrana, piąta zdrapka. Numerek dziewięćdziesiąty piąty. Zobaczymy, co tu będzie. Koza i motyl. Słoniku, słoniku, pokaż się. A jest wiewiór i puchacz. Czyli kolejna zdrapa przegrana. Pokażę wam kontrolne. Ale to tak naprawdę nie ma sensu, bo przy tak małej zdrapce F A. Ho, ho, ho. Tu, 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 tu. Zdrapka, teraz mam dwie po kolei, bo mam sto trzecią, sto czwartą. No i co, kochani? Trzymajcie kciuki. Na jednej wygranej się nie skończyło. I jest ryba, i jest wiewiór. Jest ślimak. I jest koza. Czyli pustak. No ciekawe, ile ja będę miała tych wygranych. Jedną? Nie chciałabym skończyć z jedną wygraną. L W. Kolejny pustak. Teraz drapeczka z numerkiem sto czwartym. Ciekawe, co nam się tu trafi. O, mamy wygraną. Jest słoń. Zobaczcie. Trzymamy kciuki za drugiego. Dwa słoniki nam podwajają. Nie ma drugiego słonia, ale jest pingwinek, pingu, jest wiewiór, a mamy złotóweczkę.
sto cztery nam dała złotówkę, teraz znowu dwie po kolei, sto siedemnaście i sto osiemnaście będzie. Patrzymy. Słoniku. A jeśli maki krabik? Nie ma. Bo jest puchacz, kochani, i i kto? I owca do pustakowa. sto osiemnaście. Słonik. Pokaż się. Nie, pokazuje się rybka i królik. I się pokazała koza i koza i owca. Ta sama rodzina. Hmm, hmm. Zdrapeczka teraz z numerkiem sto czterdziestym piątym, kochani. Zbliżamy się już powoli do końca. Zostało mi jeszcze pięć zdrapek. sześć. Zobaczymy, co tu daje. Czy coś tu będzie jeszcze? Mówię, nie jest źle, jest sześć złotych, to nie jest źle. Jak na taką zdrapkę. Puchacz, motyl, pingwin i koza. Napiszcie, jak tam u Was premierki. Ja sobie po nagraniu pooglądam. Ale najpierw wstawię prania. Nie chciałam tutaj, żebym Wam pralka huczała. sto sześćdziesiąty numerek drapki. I co mamy? Koza i motyla. Słonik. Kuku, pokaż się. A jest ślimak i ryba. No co, ja tylko dwa słoniki zobaczyłam. Zdrapeczka z numerem sto sześćdziesiątym jest pustakiem. sto siedemdziesiąty trzeci numerek. Słonik. O! Słonik jest. <laughs> Muszę go częściej wołać. <laughs> Taka dzisiaj zabawa w wywoływanie. A kuku, słoniku, pokaż się. Co do złotówę? No, złotówę dał. Dał złotówę ten nasz słonik, to T T T powinna być kontrolna, jak już widziałam. Kogoś tak z szybkości spojrzałam, to T T T na złotóweczkę. Dobra. sto osiemdziesiąta trzecia zdrapeczka. I patrzymy. Słonik. Ha, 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 jesteś? Nie ma. Na razie, bo jest krabik i puchacz. Warstwa ścieralna taka sobie, wam muszę powiedzieć, o, coś się przykleiło.
Jest ryba i jest wiewiór. To zdrapka jest przegrana. Jeszcze dwie. Trzymajcie kciuki, żeby coś tam było i się ładnie pomnożyło. Królik i krab. No chciałam dwa słonie. Ja chcę dwa słonie. Dwa. O nie mam. Mam królika, wiewióra i rybkę. Nieładnie. Czyli mam zdrapkę przegraną. Ostatnia zdrapka to była zdrapka z numerem sto osiemdziesiątym dziewiątym. No i ostatnia zdrapeczka, kochani, trzymajcie mocno kciuki, żeby coś tam się dołożyło. Się dołoży, bo jest słoń. Zobaczcie. Jest ten słoń. O, takiej kontrolnej nie widziałam. M. Tu miałam T i B. To już mnie ciekawi. Co, dwa złote? Nie, dwa złote było A. No co ja to tam złapałam? cztery złote. Zobaczymy kontrolną M. M. Pewnie wiecie już, o co chodzi. Bo jest kontrolna M. M. Trzy literki M. To cztery złote, kochani. Zobaczymy. Oj, teraz tego nie ściągnę. Tak, cztery złote. To sobie podsumujmy, kochani, tą premierkę. Za chwileczkę. Tak, są, jest cztery złote. Pięknie. Kochani, a więc na piętnaście zdrapek pustaków jest dwa, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. jedenaście pustaków. Ale, kochani, cztery zdrapki wygrały. I co wam powiem? Mam dwie wygrane powyżej zwrotu. Zdrapce z numerkiem siedemdziesiątym czwartym, kochani, mam nadzieję, że widzicie. siedemdziesiąty czwarty numerek dał mi, kochane, ni pięć złotych. Brawo, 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 słonik. I zdrapka z numerkiem sto dziewięćdziesiątym dała cztery złote. No, podwójnego słonika nie zobaczyłam się, nie pomnożyło razy dwa, ale to jest dziewięć złotych. W sto siedemdziesiątce trójce mam złotóweczkę. Dyszka.
I w sto czwórce złotóweczka. Czyli mam i też jest, to jest jedenaście złotych na piętnaście wydane. To jest, kochani, całkiem udana premiera. I kochani, no co? Żegnamy się do następnego razu, do następnej premiery. Trzymam kciuki za wasze drapingi i po prostu pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Wchodźcie do ZdrapkoMisi. Yy, od razu mówię, że za chwilę jest sobota i albo w sobotę, albo w niedzielę będzie, ba-, yy, pewnie w sobotę będzie bardzo ciekawy odcinek z gościem. Trzyma, pewnie już wiecie kto, więc trzymajcie się zdrowo i cieplutko. Do następnego razu. Pa!